No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor, a Battlefield nie śpi i znowu to robi, bo trzydzieści minut przed startem Call of Duty Next, najważniejszego wydarzenia dla Call of Duty, e, Battlefield wrzucił roadmapę sezonu pierwszego, oczywiście do najnowszego Battlefielda sześć. To jest kolejna z tych rzeczy, którą nie możemy traktować jako przypadek, której nie możemy traktować jako przypadek, e, no ale to już jest takie dopowiadanie z mojej strony, niezbyt istotne w kontekście tego, jaki ten sezon pierwszy w Battlefieldzie sześć będzie. A jaki będzie? Właśnie zaraz wam to wszystko przybliżę. Najważniejsza informacja, sezon pierwszy zaczyna się dwudziestego ósmego października. Jest to o tyle ciekawe, że jeżeli śledzicie mój kanał albo ogólnie gdzieś informacje o Battlefieldzie, to e, w kuluarach mówi się o tym, że ten Battle Royale w Battlefieldzie sześć ma się pojawić dwudziestego ósmego października, także niejako, no, pasowałoby to do początku sezonu pierwszego. Początek sezonu pierwszego, no to też i nowy tryb do Battlefielda sześć, jakim jest ten Battle Royale. Natomiast o samym Battle Royale już zaspoileruję, nic nie ma e, na razie, jeżeli chodzi o ten podgląd sezonu pierwszego, e, co nie zmienia faktu, że kilka tutaj rzeczy się łączy poza tą datą jeszcze, także o tym też będę na pewno wspominał, ale na razie spoglądamy sobie na tak zwaną roadmapę, na ten podgląd sezonu pierwszego i widzimy, że zostanie on podzielony na trzy tak naprawdę sektory. Sektor pierwszy dotyczy wszystkich rzeczy, które wejdą dwudziestego ósmego października. Przede wszystkim nowa mapa, nowy tryb, nowe bronie. Zaraz to oczywiście bardziej Wam jeszcze pokażę. Kolejny sektor od osiemnastego listopada, więc no, trzy tygodnie, trzy tygodnie później, który oczywiście w innym już klimacie, z osobną nazwą, w tym przypadku Kalifornijski Opór, bo wcześniej to były niezależne operacje. No i też nowa mapa, nowy tryb, nowe bronie. No i ten ostatni sektor, najbardziej zimowy, bo zaczyna się kolejne trzy tygodnie później i już sama nazwa na to wskazuje, zimowa ofensywa, który może nowej mapy zawierał nie będzie, bo Empire State po prostu zostanie przerobione na zimową wersję, ale będzie zawierał jakiś limitowany czasowo tryb o nazwie Zlodowacenie, który będzie właśnie o tę e, zmienioną aurę na Empire State zahaczał. E, To jest roadmapa, to jest taka powierzchowna, powierzchowny wgląd do tego wszystkiego. Zobaczmy, co o tym wszystkim piszą sami e, twórcy. E, Rogue Ops, czyli na język polski zostało to przetłumaczone jako niezależne operacje, zaczyna się właśnie dwudziestego ósmego października i otrzymamy wówczas nową mapę, jaką e, będzie Blackwell Fields. Mapa która taki klimat będzie tutaj nam prezentować. Widzimy go doskonale. No i w dużej mierze zahaczamy już o Kalifornię, bo Blackwell Fields osadzone jest na kalifornijskich pustkowiach w niedawno odnowionej amerykańskiej bazie lotniczej. Do tego pojawi się wraz z tą mapą nowy tryb Strike Point, który będzie przeznaczony do walki cztery na cztery, także taki dynamiczny, mały, jeżeli chodzi o skład, rozmiar składu w meczu tryb, i opis sugeruje, że Strike Point to intensywny, taktyczny tryb dla małych drużyn, w którym drużyna walczy z inną drużyną przez wiele rund, aby zdobyć kluczowy cel. W każdej rundzie jest tylko jedno życie, więc postaraj się, żeby się liczyło. Można by więc to porównać troszkę do trybu Znajdź i Zniszcz z serii Call of Duty, po prostu tryb z rundami. E, więc e, na tej zasadzie to będzie działało, że jeżeli w rundzie zginiecie, będziecie musieli poczekać na kolejną, by y, po raz kolejny y, nie zginąć albo zginąć, jeżeli nie będziemy dawać sobie rady. Nowym pojazdem lądowym będzie A P C Traverser Mark dwa. Będzie to opancerzony transporter, który pomieści cztery osoby i głównie ma służyć jako pojazd wsparcia piechoty. Do tego karabinek S O R trzysta C, czyli karabinek o małej szybkostrzelności, subkompaktowy, zasilany amunicją trzysta Blackout, która zadaje większe obrażenia w porównaniu oczywiście z wersją pięć przecinek pięć sześć kalibra. Do tego karabin snajperski Minifix, który ma nawiązywać do Scouta Elite z zamkiem powtarzalnym, zaprojektowany bardziej do agresywniejszego grania snajperką, więc to nie będzie taki typowy karabin snajperski do osadzenia się gdzieś na terenie wysokim i badaniem i ostrzeliwywaniem całego terenu, tylko bardziej, wiecie, takie gdzieś mm, zajęcie budynku i trzymanie może jakiejś linii e, rotacji i tak dalej. Do tego pistolet G G H dwadzieścia dwa, który ma dużą pojemność, dużą szybkostrzelność, ale zadaje e, niskie obrażenia. E, no i jakieś nowe akcesoria i dodatki do broni. Plus oczywiście inne, bo na tej roadmapie jest tutaj też opis na samym dole do każdego z sektorów, że nie tylko, więc to nie jest teoretycznie wszystko, co mamy otrzymać. Zahaczyliśmy o tę Kalifornię więc mocno już w pierwszych dniach nowego sezonu pierwszego i kontynuujemy poznawanie tej Kalifornii w kolejnych tygodniach, bo California Resistance, która została przetłumaczona na kalifornijski opór, zaczyna się osiemnastego listopada, jest drugą fazą sezonu i koncentrować się będzie na wyzwoleniu Kalifornii Południowej.
Nowa mapa Eastwood to takie miejsce osadzone w zamożnej dzielnicy Kalifornii, połączonej z polem golfowym i mocno generalnie ten klimat, który tutaj widzimy, pasuje do tego e, zwiastuna e, chwilowego, bo chwilowego, ale jednak e, trybu Battle Royale, e, bo mapa Battle Royale w Battlefieldzie sześć będzie osadzona w Kalifornii, więc to wszystko tutaj, jak widzicie, się łączy. Do tego, moi drodzy, nowy tryb o nazwie Sabotaż, tym razem już dla większych rozmiarów, bo tutaj będą walki osiem na osiem. Naszym zadaniem będzie zniszczenie jak największej ilości punktów, zanim runda się skończy. Będzie trzeba wykorzystywać kreatywność oraz ekwipunek. Każda drużyna będzie miała po jednej rundzie na atak i na obronę, a wygrywa oczywiście ta, która zdetonuje najwięcej punktów. No, czyli taki typowy sabotaż, e, wariacje tego trybu w wielu różnych grach F P S. Myślę, że też w samym Battlefieldzie e, już się e, pojawiała. Battle Pickups, czyli funkcja, e, którą znają weterani e, tej serii, nie znam więc ja. Polegać ona ma na tym, że w przeciwieństwie do broni, które pojawia się w ekwipunku, Battle Pickup to zaawansowana technologicznie potężna broń, której amunicja i dostępność są ograniczone na danej mapie. Gdzie dokładnie będą znajdować się te pick-upy, to zależy od ciebie i twojej drużyny. Ok, czyli rozumiem to tak, że będzie jakiś zrzut potężnej broni, którą będzie chciał mieć każdy oddział i będzie walka o to, by być w jej posiadaniu, a gdy już takową broń będziemy mieć, taki Battle Pickup zdobędziemy, to będziemy siać spustoszenie na serwerze. Tak to rozumiem. Prócz tego oczywiście nowe bronie, strzelba D B dwanaście, strzelba z podwójną lufą typu Pump Action, zasilania dwoma różnymi lufami. Jedno naciśnięcie spustu wystrzeliwuje nabój z jednej lufy, drugie z drugiej, a następnie Pump Action przeładowuje obie lufy. Ok, czyli taka e, no, znana mi mocno e, pompa, bardzo nieprzyjemna, gdy ktoś na blisko <laughs> wam z nią wyskoczy. E, do tego, moi drodzy, rewolwer C H M trzy dwadzieścia siedem, który w porównaniu do pistoletu z pierwszego sektora sezonu pierwszego będzie zadawał dużo obrażenia, ale ma niską szybkostrzelność i generalnie to będzie ta główna różnica. Do tego również, moi drodzy, pojawi się uchwyt do pistoletów o nazwie Troy Angled. I tym oto sposobem dochodzimy do ostatniej aktualizacji, która będzie w sezonie pierwszym. Aktualizacja o nazwie Ofensywa Zimowa. Otrzymamy w trakcie niej zimową wersję Empire State oraz, co chyba najważniejsze, ograniczone czasowo wydarzenie o nazwie Lodowa Śluza.
e, które skupiać ma się wokół mechaniki zwanej zamrożeniem, która jest modyfikatorem rozgrywki aktywnym tylko w określonych sytuacjach. Także brzmi to dosyć intrygująco, ciekawie. Będziemy musieli e, więcej się dowiedzieć e, bliżej właśnie tej aktualizacji. Do tego pojawi się również nowa broń do walki wręcz, a więc czekan, e, którą będzie można używać i na ten moment tak wygląda z wierzchu sezon pierwszy w Battlefieldzie sześć, który debiutuje dwudziestego ósmego października. Jak widzicie, nie ma bezpośredniej e, wspominki tutaj o Battle Royalu, ale zarówno e, ta mapa, czy ta mapa, czyli dwie nowe mapy, które się pojawią, e, jak i sama data tego sezonu pasuje do tego, co się mówi i co już wiemy o Battle Royalu. Także no, niewykluczone, że im bliżej będzie tego dwudziestego ósmego października, bo teraz oczywiście twórcy skupiają się najbardziej na udanej premierze Battlefielda sześć, ale im bliżej będzie końca października, tym może coś tam zacznie się wyjaśniać już tak ostatecznie, co z tym Battle Royalem. E, tak czy siak ja wam za ten materiał dziękuję. Jeżeli chcecie więcej kontentu z Battlefielda, łapka w górę oraz podbicie tego filmu, jeżeli macie taką możliwość, będą mile widziane. No i subskrypcja, jeżeli jesteś nowy, tak będę w tym roku starał się poruszać tutaj na kanale mnóstwo tematów związanych z Battlefieldem. Jak słychać po wielokrotnych przykładach, e, zahaczam e, często też o tego koda w tym wszystkim, więc jeżeli to nie przeszkadza, będzie mi miło, jak dołączysz do mojej społeczności. Dziękuję za dzisiaj, do następnego, mówi Goldzor, na razie.